Okay. Witamy, kochani, serdecznie. Dzisiaj jest radosny dzień. Jesteśmy u Perysa na bazie. Mamy do oczyszczenia pieska, który ma na imię Piorun. No kto mu tam takie imię wsadził? Piorun. <laughs> Hasło słoneczko. Dobrze.
Okay, Peris hält die Hand hoch.
Perys podniósł rękę do góry, prosi o ciszę, cała baza huczała, oni się cieszą, te dusze tam niesamowicie na każdą jedną, która z ziemi przybędzie tam do oczyszczenia z programów męczących właśnie te zwierzęta.
Okay.
P I O
P I O R O N.
R U N.
Okay, gut.
Piorun.
Der Ekran, der ist grün. Also,
Ukazał się zielony ekran.
das heißt, bis zu drei so Energien kann er haben.
To oznacza się, że ma, ma jakieś tam programy w sobie, ale do trzech zawsze pokazuje zielony ekran. Do trzech y, jakichś chipów.
Okay, gut. Er liegt mit den Pfötchen zu uns.
Ukazał się na stole kryształowym, leży na boku.
Der Scan hat sich gerade eingestellt.
Skan wyjechał spod stołu kryształowego i zaczyna się przesuwać pod noska.
Jetzt fängt es an von vorne vom Schnäuzchen. Okay, jetzt hält es schon ähm, am Zahnfleisch an.
Zatrzymał się. Na dziąsłach się zatrzymał.
Und zwar liegt da äh, eine orangeliche Energie,
Skan. Taka pomarańczowa energia na dziąsłach, na górnych.
die ist nicht aktiv, die nimmt Peris weg.
Pery ściągnął chusteczką, nie jest energia aktywna.
Gut, es läuft weiter.
Skan ruszył dalej.
Jetzt sind wir schon oben am Gehirn.
Na, jest nad mózgiem skan.
An den Öhrchen sind wir jetzt.
Uszy penetruje.
Jetzt gehen wir hin, runter den Nacken.
Na karku przesuwa się skan.
Jetzt ähm, sind wir an, also an den Schultern zu den Vorderpfötchen.
Jest na, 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 na yy, łapkach przednich.
Und zwar äh, liegt da jetzt auf dem äh, rechten Pfötchen, also vorne am Gelenk liegt eine grünliche Energie.
Zatrzymał się skan. Zielonkawa energia na prawej łapce, na tym, na nadgarstku, powiedzmy.
Die ist auch nicht aktiv, die nimmt auch Peris weg.
Nie jest aktywna. Pery ściągnął chusteczką.
Jetzt sieht man halt äh, die inneren Organe.
Ruszył skan i teraz organy wewnętrzne penetruje.
Okay, Herz ist nichts, Lunge ist nichts, Leber ist nichts.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt eine rötliche Energie,
Czerwonawa energia na żołądku.
die ist am Anschalten und die soll halt äh, die Verdauung stören.
Program zaczął się włączać i ma wpływ na zakłócenie pracy żołądka, na irytację.
Die nimmt aber auch die Peris weg. Die ist
Pery ściągnął chusteczką.
gut. Jetzt sieht man, der Darm ist frei,
Skan penetruje, tam na jelitach przeszukuje, na nerkach nie ma nic.
Niere sind frei, Blase, Geschlechtsteil ist auch frei, Nieren auch.
Wszystko jest, w brzuszku jest, nie ma nic, wszystko jest dobrze, czyste.
Jetzt sieht man die komplette Wirbelsäule.
Teraz yy, przejeżdża poprzez kręgosłup.
Da ist auch nichts.
Nie ma nic.
Jetzt sieht man hinten halt die Hüfte und die Hinterläufe.
Na nóżkach tylnych, na biodrach nie ma nic.
Da ist auch nichts. Und jetzt sieht man noch den Schwanz und da ist auch nichts.
Ogon też nie ma nic.
Das Scan fährt wieder rein.
Skan wjechał pod stół z powrotem.
Das Hundchen sitzt da, schwänzelt.
Usiadł sobie piesek na stole, ten piorun, i mu ogonek lata w tom i z powrotem.
Peris gibt ihm Zeichen, dass er runterspringt.
Perys wskazuje ręką, żeby zeskoczył ze stołu.
Und jetzt laufen wir zum Kristall.
Zeskoczył i prowadzi Perys pioruna do kryształu po nasiąknięcie się energią.
Und die Energie, wo jetzt vom Kristall in ihn reinfließt, ist,
Usiadł sobie, przytulił się do, do kryształu i już wypływa energia.
ist jetzt grün und orange.
Zielono-pomarańczowa energia owija pieska i przenika do wewnątrz.
Jetzt kommt gerade Tommy auf uns zu.
I już Tomi podchodzi za chwilę, oczekuje, że jak się energia cofnie z powrotem do kryształu, to będzie odprowadzał do portalu.
So. Die, Christ, die, die Energie hat aufgehört.
I już energia cofnęła się do kryształu.
Es ist halt komplett laut auf der Basis.
I cała baza huczy z radości, cieszą się, że ich towarzysz jest uwolniony z programu, który zadaje człowiek.
Ja. Er geht jetzt zu Peris hin und stellt sich auf die Hinterfüße mit den Vorderfüßen an Peris Oberkörper
Podszedł do Perysa piorun i oparł, zrobił człowieczka, oparł się u Perysa na piersi łapami
und gibt ihm jetzt halt so Küsschen in der Luft.
i oblizuje, tak w powietrzu liże Perysa.
Ja, jetzt tut Tommy grad kläffen.
I to mi daje znać, jest czas się kończy audiencji na bazie, powrót do ciała fizycznego i już maszeruje z Tomi do portalu.
Jetzt gehen sie zusammen zum Portal.
Wszyscy się cieszą i my też.
Und sie sind zurück. <laughs> Oder er ist zurück.
Już zniknął w portalu. Bardzo piękne podziękowania dla tej istoty, która przekazała pieska do oczyszczenia szczypów. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste. Chodź. Come on. Ops. Dobra.
Mm.